Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Zapraszam Cię oczywiście na kontynuację rozpoczętego slice'a. To już będzie drugi dzień, czyli kolejne 5 minut pracy nad slice'em. To w sumie niedużo. Zobaczymy, jak długo potrwa realizacja. Więc ustawiam sobie timerka na 5 minut i to działa. Bardzo dużo czerwonego koloru, bo tym razem nie skorzystałem z templatki, tylko utworzyłem projekty od zera. Mam większą wprawę. I oczywiście chciałbym zacząć od testów. Tak, żeby coś testować, to muszę usunąć błędy. Zobaczę, czy mi pomoże. Pomoże, czyli dodaję sobie referencję. Środowiska bardzo mogą w tym pomagać. Mam dodane referencje, jeszcze warto byłoby pozmieniać nazwy, czyli ponownie namespace'y do poprawki. Pomodoro work. Więc może nazwa powinna być też Pomodoro. Pomodoro work, Pomodoro short, Pomodoro short break, event listener. Więc jednym słowem namespace'y i wszystko pójdzie do zmiany. Żeby zachować Pomodoro na początku. Czyli Pomodoro short break. Wczoraj się zagalopowałem najwyraźniej. Ale podmiana działa. Troszkę to trwa, ale działa. Ctrl RR i mamy rename'a w całym projekcie, mam nadzieję. I ostatnie testy. Czyli widzę, że po prostu zrobiłem błąd, że nie zaktualizowałem tych nazw na modelu. Jeżeli miałbym to na modelu, to już bym tego błędu nie miał. Błędu tak naprawdę związanego z nazewnictwem. Okay. Teraz mogę swobodnie podmieniać nazwy namespace'ów. Doczepiać kolejne elementy.
No ale przede wszystkim namespace'y są do podmianki. Pomodoro, short break module, namespace, what the fuck. O, widzę, że tutaj będzie trzeba użyć NuGeta do zainstalowania. Mam nadzieję, że wersja będzie odpowiednia. Najwyżej wykrzyczy mi, że to nie jest odpowiednia wersja. Pomodoro Short Break. I to jest w sumie infrastruktura. Czyli to powinno być infrastructure. Ok. Tak, jest dobrze. Jeszcze biblioteki reaktywne. Ale to może później. Testowanie. Czyli testy. Tutaj będzie trzeba troszkę zmienić. Czemu mi nie sugeruje? Find. Nie ma. AXUnit. Też NuGet. Tutaj Pomodoro. Short break. I to powinno być już gdzieś w referencjach, ale na razie nie ma. Więc warto by najpierw podmieniać te wszystkie nazwy. Ciekawe, czemu tutaj referencji nie mogę podmienić w prosty sposób. Czyli Pomodoro, short break. No i czas się pomału kończy. Jeszcze sobie zakomentuję tutaj. Dodajemy referencję, a teraz znalazł. Ciekawe. Application. Też na szybko podmiana. A dlaczego nie widzi? Może za chwilę zobaczy. Pomodoro short break. Komendy. Tutaj, tutaj.
I referencje w sumie z tego miejsca się dodaje. To może dlatego wcześniej nie widziałem. Nie mógł sobie dołożyć. Czyli w sumie koniec czasu i w zasadzie kończę na dzisiaj te podmianki. Czy na razie tylko podmiany, raczej zamiany nazw, bo jak zrobiłem, użyłem po prostu kodu, który już istnieje, no to muszę to pozmieniać. Czyli copy-paste i rename. Taka robota głupiego troszkę. Ale właśnie w slice'ach często tak może to wyglądać. Zanim się dokopię do kodu, który faktycznie chcę implementować, to chwilę to zajmie. Więc dobrze byłoby mieć narzędzie, które by takiego slice'a wygenerowało, ale według mojej nazwy, czyli takiego snippeta, ale dla całego projektu. No oczywiście nie chce mi się tego przygotowywać, bo musiałbym pewnie zajrzeć troszkę do jakiejś dokumentacji albo poszukać narzędzia. Może są. Dobrze, koniec biadolenia na dzisiaj, także do usłyszenia oczywiście jutro w kolejnej części vloga Moje 5 minut, 5 minut, na którego cię oczywiście zapraszam. Cześć.